Siema, siema. Siema, siema. Witam wszystkich. Lecimy w Teamfight Tactics. No, ale jaja. Jest dobrze.
Tym razem bez Gandalfa kaska lecimy w tak.
No, bez Gandalfa, on nie chciał ze mną grać. No, będziecie musieli mu coś napisać w komentarzach. <laughs> No bo kurczę, tak być <laughs> nie może. No kurczę. Gościu się nie pokazuje i jak tu zrobić fajny, kurczę, film bez Gandalfa? Średnio chyba. Takie mam wrażenie. No, ale nie przejmujcie się. Wszystko będzie dobrze. Bo lecimy w Teamfight Tactics z prorokiem i dajemy czadu.
No.
Patrzcie, co się dzieje. Robię tak. Vanguardów, Battlecastów, Blasterów, Piratów. Fajne rzeczy się dzieją. No i co? Nie przegrywam. Taka ciekawa sprawa, fajna. Miła.
Ja trochę przegrywam.
Niesamowita, sprzyjająca. Konstruktywnie przymilająca się do mojego zwycięstwa. To jest to, czego ja potrzebuję. Wygrać w Teamfight Tactics. O tak. No i czekamy, co się dzieje, nie wiem, nie wiem. Tam się jakieś dymy cuda, nie widzę. No, ktoś tu się bił.
Jestem już, wróciłem.
Dobrze, dobrze.
No.
Z mamą musiałem pogadać chwilę.
No, spoko, spoko.
Czekaj, co ja mogę robić?
Ja tu w level wchodzę.
Ty jesteś na czole tabeli?
A tutaj, zapomniałem o tym całkowicie.
Zastanawiam się nad tym nocturnem, czy go trzymać.
Nie wiem. Jak wbije ci na trójkę, to trzymaj.
Niby Battlecast Kit jest. Do Kog'Mawa.
No.
Do koga? Spoko sprawa. Sprawa, sprawa, spoko, no, no. O, Aurelion jakby tam padł, fajnie by było chyba. O kurczę, no, no, no.
Jak masz okazję, to wejdź w ósmy level jak najszybciej.
No chyba tak, przydałoby się. Coś tu niby próbuje cały czas, nie?
Żebyś miał szansę na Gangplanka.
O, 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 tak. Rozstrzelani. O to chodzi. No, po tej rundzie na pewno mógłbym w ósmy poziom wejść.
No. 5. Może bym... Chyba się opłaca zlevelować i mieć większe szanse na zwycięstwo. Wiecie, o co chodzi. 5 zwycięstw pod rząd to plus 3 golda. A jakbym przegrał teraz, bo bym na przykład nie zlevelował, to wiecie, jakby to mogło się skończyć nieprzyjemnie.
No.
Minus 1 kasy. No. Czy minus 2, przepraszam. No i teraz co się dzieje? Gramy na proroka. On tu miazgę. Miazgę czyści mi board.
A.
Nieprzyjemnie. Niedobrze. No. Wukong tam podrzuca, co się da. Jak to się skończy? Ajajaj. No kurczę, on gra jakąś taktykę niesamowitych protektorów.
To mi wake up, no.
No nie.
A, no dobra, dobra. Myślałem, że już... Myślałem, że tego nie przeczytałeś po prostu.
Nocturne? Nocturne?
Ja go muszę opuścić. Jeśli mi dadzą.
Musisz go wziąć.
Mhm.
No ja nie mogę wziąć, bo ja jestem ostatni do wybierania.
Żeby je łezkę.
<laughs>
Nie wiem, co ty możesz wziąć.
Też nie wiem, co by się tu nadawało. Chyba kasa.
No. I zrób red buffa na Kog'Mawa.
Red buffa na Kog'Mawa.
No.
Dobra. Myślałem o tym.
Pasnik i kamizelę.
To może być fajne. O! Tak. Red buff na Kogiego. Kogi. Z red buffem. Dobrze.
No.
A, Gangplank by się jakiś przydał. Fajnie by było. No, nie ukrywam, nie ukrywam. Fajnie by było.
No.
A w co gram? Czekam na razie na kolegów. Nic nie gram.
O, ale zadyma.
No. Ty, ale mój Wiktor kosi.
Tu, tu.
Dobra.
Tu, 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 tu.
O tak. Nie no, przydałby się Gangplank.
No.
Kurczę.
No jak masz dużo kasy, to właśnie w 9. level.
66 mam kasy. Musiałbym wydać 64.
To ładuj level tak.
Ale to ja też bym potrzebował Kog'Mawów dwóch.
No to już oszczędzaj. Albo rolu podumała.
Myślę, że jeszcze powinienem rolować, póki problemy nie są za duże.
No. To roluj.
W sensie procenty mi sprzyjają.
Roluj się po Kog'Mawie.
No to zaraz próbuję, no.
Mam nadzieję, że darki zabierasz gościowi.
Wcześniej zabierałem, ale już nie jestem w stanie, bo mi przestały wypadać. No, także średnio. Dawać Kog'Mawy, dawać! Dawać laserowcy. To jest to.
Kog'Maw bije, co?
No kurczę. Leją. Leją, najsik. O to chodzi, o to chodzi.
Weź jednego Kog'Mawa wyrzuć. I wrzuć Gnara.
Nie, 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 nie opłaca się. Naprawdę. O, tu mogę przyoszczędzić. Fajnie. Znowu. Ile bym na tym zarobił? 11, czyli 88 miałbym kasiury. Fajnie. 88 pieniążków. Coś z tego można sensownego wyczynić.
No.
Zaraz zobaczymy. Pyk, Jaysi.
Ja popełniłem błąd.
No proszę. Więcej kasy mam, niż się spodziewałem, że będę miał.
Kasa mi dotknęła.
Haha. 96 kasy. Wow. Eko Gnar. Gnara bym wywalił. Tego gościa wezmę. O, Gangplank oczywiście, że go biorę. Super. Jeszcze jeden Gangplank. Dajemy coś takiego. O. Gangplank na następnym poziomie. No pewnie. Mi to się podoba.
Że robię 6 protektorów i 6 astralnych zero?
Ta?
Mhm.
No proszę. O kurczę, ale Gangplank sprzedał obrażenia i jasny gwint.
Bydlaka robię. Masz Gangplanka?
No.
A wiesz, teraz będziesz itemy dostawał.
No. Dostałem właśnie. Super jest.
No, zrób ten. Blue buffa na Gangplanka.
Blue buff? O, no.
Mhm.
Ja mogę zrobić na niego Sojina, ale...
Nie.
Uuu. Ale. No proszę, no proszę. No powiem wam, Darek mi nie leci. Darek mi nie leci. Ale nie wszystko, co się lubi, to się ma. No. <laughs>
Patrz, może popatrz na mnie, jakie mam combo.
O.
A, jest, grasz na mnie.
Ale żeś mi zrobił.
No, kupię.
Jak mogłeś? Wiktor na tych. <laughs> Steryda.
No ale weź se kliknij na moją postać. To jakie ja mam bonusy?
No widzę. Aha. Jasny gwint. No nieźle, nieźle się ustawiłeś.
Nieźle cię.
No. O, dobra. Ja chyba wiem. Tak zrobimy, no.
W ogóle karakan mi nie dropi.
O. Ale jaja ja już mam. Fajne, fajne. Fajne jajca. No. To chyba był dobry pomysł. Nawet jeśli bym przegrał, to bym nie zmienił go raczej, tak myślę. W sensie, pomysł na ogłuszanie przeciwników. Fajna sprawa. No, no. No, to jest spoko. Co my tu mamy? Kog'Maw? Nie potrzebuję już.
Co my tu mamy?
Może Janę bym wziął. Janę albo...
Janę weź, sprzedaj. I na Gangplanka.
No właśnie, taki mam plan.
No.
No. O,
Siema, siema.
Mati!
Mati przyszedł na film.
Co ty tu robisz?
To przywitaj się z widzami.
A co ja mam tutaj nie być?
No pytam się.
Nie wyganiaj go.
Nie wygoniam go.
Wyganiasz. <laughs>
Nie, pytam się, czemu go na Discordzie nie ma od razu.
Właśnie. Co mam być na Discordzie?
W Discordzie?
A ty nie czytałeś grupy?
Nie, nie czytałem.
O 20 mają zamiar grać w Among Usa.
Co ty gadasz? Jak ja Among Usa nie mam.
Na telefonie tego, kurna. Mati przecież. A jeszcze nie kupiłem. Zapomniałem, muszę wyjąć tego PlayStation Carda.
No, normalnie, normalnie.
Jak Mati będzie w LoL'a grał zaraz.
Ha.
No. No tak bez Matiego?
Kog'Maw leci.
No mało osób będzie bez Matiego.
Jak ktoś też ma Gangplanka, widzę.
Tak? Tak.
Ale Krystian napisał, że będzie grał, wiesz?
Nawet on. <laughs>
W bursie siedzi i jeszcze napisał, że będzie grał.
Nawet on.
Wow. Tego się nie spodziewałem, Mati. Że on? Naprawdę?
Ten gościu?
Ten?
Nie no.
To jest. Nie, nie, Urgot przeciwnika wciąga mojego Urgota, co jest?
I to będziesz grał Mati, czy nie? Mati. Mati! Oszuście! No, nie odzywa się.
Ha.
Już będzie kłamał tam. A ja kurna mu uwierzyłem dwa razy.
No nieźle.
Tam. Tu. Siu, siu.
Tak zrobimy, no, no. Ha.
O właśnie, poczekaj.
Ej, światła ci dropa, co jest?
Ale jaja. No nieźle. O nie! Jaki, co jest?
A ile jutro lekcji?
No co za gość, co za gość.
Jutro jest fajny dzień, Gabi? Jutro jest fajny dzień.
No ale żeś mi nieprzyjemność zrobił.
Bo polskiego nie ma.
Sprawił. Niedobrze. Mam dwa Wiktory do kupienia.
Co za głupek tam wszedł? A Milewski tam już siedzi.
Dwóch Wiktorów.
O!
Co ty?
Nawet nie wiem, Urgot na dwójeczkę.
Czy ja dobrze widziałem i tam Urgot leciał?
No.
Jasny gwint, co za gość.
Na dwójeczkę. O lol.
No.
Dobra.
No ładnie.
O, cicho. Coś chciał powiedzieć. Halo?
Kto?
Łukasz? O, wyszedł.
Co robicie?
No, gram z Marcinem w TFT, Marcin nagrywa odcinek.
O, jest Łukasz!
No.
Siema, słychać cię.
A to spoko.
Ale fajnie się gra w TFT, jak się nie przegrywa od razu. <laughs>
Inny?
Najsik. Zrobimy tak i zrobimy tak. Tak myślę, że trzeba zrobić. No.
Dobra, myślę, że jeszcze nie przegram.
To co, mam na tego Discorda wchodzić?
Nie no, nie opłaca się.
Chodź, Mati, chodź. Czekaj chwilę. Chodź, Mati, na Discorda.
Podobno się nie opłaca.
Ale to Bartek tylko tak gada, chodź.
No ale prawda, co nie?
Ale mnie gościu zmiażdżył.
A może i Bartek też może zagrać, jak będzie chciał.
Jeju.
Tylko chodź ty. Nie wiem, nie musisz.
Gangplank mu. O ja ci, co jest? No niedobrze. Okej.
Trzeba wykluczyć paru przeciwników.
No przydałoby się.
Może byśmy we dwóch zostali.
Rumble Bumble? Może być. Jest dobrze.
I znowu gram na tego gościa na trójce.
Jest dobrze.
Ty, on zaraz będzie miał eko na trójce. Gość.
Huh.
I przegrywa na niego.
No tu to miazga totalna. Ale reszta to kurczę mi problemy sprawia. <laughs> Reszta dwóch przeciwników to nieźle.
I tamten typ.
Ty i tamten typ. No gościu coś tu. Ale on tu ma dużo rzeczy.
No.
I 9. poziom. No ta.
Ja ciężko. To przegram. Pokonasz go?
Ale Mati.
Gościu eko robi. Jeden eko, jasny gwint.
No wiem.
O, o.
Uuu, tyle.
O, to git. Co to znaczy?
O kurczę, co tu się dzieje? Bartek.
Nie, nie chcę przegrać.
O nie.
Nie no, nie może odpada.
O, uff. Ja pitole. Ja pierwszy raz jestem w wielkim finale.
No.
Szpatuła by się przydała.
Bierzesz?
No. Gość mi ją zabierze. Zabrał mi ją. No. Zabrał mi ją.
No dobra,
Ha. 40. Tylko że jak ja wejdę na następny poziom, to nic sensownego tu nie wrzucę. Musiałbym może jakąś ten...
O ja cię.
O, mam wrzucić Eko na trójce.
No. Eko na 3.
Ty roluj! Albo nie, wejdź w 9.
No.
level, będziesz miał lepsze szanse na...
No nie ma wyjścia. Tak trzeba zrobić.
No. Dawaj, roluj teraz.
On...
Wukonga nie masz.
No nie mam.
I rozdaj itemy. Ej, itemy.
No ciekawe.
Jeszcze masz dwa. Przegrasz, jak nie rozdasz tego.
No rozdałem, ale...
A.
O! O, o. No to jest za mocne.
Bez sensu.
Jak Eko nie ginie, to mam klopsa.
Ale on sprzedał wszystkie postacie, więc ma tylko Eko.
Ja mogę kupić Urgota, ale...
Wiesz, jak Urgot by wciągnął, to elo.
No ta.
Wukong nie jest ci potrzebny, dawaj Urgota.
Tak?
No.
No dobra. Nie no, bo nie widzę tu innej opcji, jak wziąć Urgota i dać mu jakiś item z maną.
No. I zroluj, może go wrzucisz na dwójkę, albo Jana.
Urgot.
Roluj, roluj. Janę zbieraj. I go wrzuć!
Urgot. Jest Urgot.
Wrzuć go, wrzuć go za Wukonga. I daj mu item. Jeszcze roluj.
Nie mam.
Wukonga sprzedaj. Myślałem, że Janę zostawisz, ale...
A to już takie. Jak teraz przegram, to będzie klops, wiesz, o co chodzi, no.
A on jeszcze Lulu sobie wrzucił, fajnie.
No. Dobra, dawaj Urgot. Nie, nie zdążę Urgot. O nie.
No.
Dobra. To było coś! Niesamowite przedstawienie. Mam nadzieję, drodzy widzowie, że to wam się podobało. Jeśli tak, to może nagram więcej Teamfight Tactics. A tymczasem trzymajcie się. Siema.
Na razie.